Yo, kolejny odcinek. Nie wiem, czy to nie będzie ostatni. Zobaczymy, czy jeszcze będę miał siłę. Na serio mnie ręka boli. I obawiam się, że to będzie ostatni U R F, ale możliwe, że nie. Jeszcze zobaczymy, może jeszcze coś nagram. Podobno gdzieś od trzeciej w nocy wy wyłączałem, teraz jest chyba jedenasta, jak to nagrywam. Więc zobaczymy. Mamy Lee Sina. Lee Sina widziałem w pierwszej grze na Urfie i był wyszedł całkiem spokojnie. Zobaczymy, jak teraz pójdzie. Idę za Listarkiem, czemu by nie. Niech Ekko sobie sam poradzi na tobie. I jest oczywiście u nich patata, więc się już boję, że ta gra się szybko skończy. I Ekko. To za mało banów, powinno być po pięć banów moim przynajmniej. A powinny być to postacie, które są cały czas banowane, powinny być trochę zmniejszone. Ja rozumiem, raz sobie zagrać, zobaczyć, ale jak ja na przykład ostatnio widziałem kolesia, który kurwa... Swoją drogą grał Shaco, Hecarim, Galio i to były jego jedyne postacie chyba w historii, nie? Z Urfa. Czemu sobie poszedł na górę? I mnie zostawili samego znowu.
You have not earned victory this day.
Ja nie dam rady sam, kurwa, jak to jeszcze będzie przecież jakiś Tryndamere z Dianą, to się zesram.
Master yourself. Master the enemy.
To będą też ręce bolały. No osiemnaście sekund na ulti, dwie na to. No Lee Sin nie wygląda na najlepszą postać na tego Urfa, ale zobaczymy, najwyżej będę feedował. Znaczy jak kogoś jeden na jeden znajdę w dżungli, to go mogę skombować, tylko muszę iść pod full A D. No mogłem tej pomóc w sumie.
Quiet steps.
Nie wiem, czy ten ward jest w krzaku, czy nie. No, ktoś tu przyszedł. Pan Krowa chyba tutaj przyszedł. Co się dzieje z tymi minionami? Już nie dają golda, czy co? Kurwa, fajnie, cały wave i nie mam w ogóle pieniążków.
Find your center.
Przynajmniej energii nie tracę. Nie, tego nie chciałem zrobić. <laughs> Nie, jeszcze drugi poziom ma. Ja pierdolę. Nie mam z nim szans, uciekaj. Sfleszuj, nie wiem, cokolwiek. Ja pierdolę. Fajny damage. No i kurwa umieraj, no. Koniu głupi. Jesteś głupi, to umieraj.
Do what we must.
<laughs> Nie, takie nie złapię nigdy. Dobra, mam jednego killa, to jest fajne. Ale to, że żadnych pieniędzy nie mam, to jest jakaś tragedia. Przynajmniej mogę W E na kurwie cały czas się jakoś wyleczyć z tego.
Nice. Kto ma agro? O, krowa ma. No ale patataj właśnie. Wszedł do akcji. Się boję, że ta gra szybko skończy, jak patataj nas odwiedzi tutaj. To to patataj? Jeśli to nie patataj, to mamy szansę, a tak to jest lipa. Kurwa, no nieśmiertelny, no myślałem, że już go zabiję, jak dostał damage od wieży, ale nie. Ja pierdolę. Takie place'y chciałem zrobić. No ale jak zawsze nie wyszło, no. Co ja na to poradzę? Hydrę czy B T od razu? Hydrę myślę, że będzie okej. No, ja musimy do czego sobie teleportować. Jeszcze mam do moich super wardów. No nic, no patata jest za mocna. Alistar też niepotrzebnie się bije, jak widzisz, że ma mało H P. No, kurwa, no zajebisty damage, no naprawdę. Niezbanowany heka to na serio, to jest po prostu chore. Ciesz się, frajerze, jeszcze cię zniszczę. Jeszcze ci zniszczę kanał na YouTubie, zobaczymy. O kurwa, jeden item złożył i zabija w sekundę. Mogę mordy Dravenów stać przynajmniej. No szósty potrzebuję tylko. Tak tego nie widzę. Chciałem Ezem ogólnie nagrać, jak stwierdziłem, że to ostatnia gra, ale koleś wziął tego Eza w sekundę. Zdaj se siana naprawdę. Ja pierdolę, jeszcze szósty ma przede mną, to już w ogóle nie mam szans.
Find your center.
O, zajebiście. Myślałem, że ją odepniesz przynajmniej. Nie, no to jak ktoś ma szósty przed wami, to jesteście w dupie. Co my możemy z tym Alistarem zrobić? Kurwa mać. Krowa się wdupczyła na linię. No i tepuje się. Nic nie zrobię, ale... No, trafiło mnie to. No, przyszła wejść zajebać expa. Żebym szóstego nigdy nie bił przypadkiem.
Kurwa, zdychaj. Już ci mam dość. No a ten już uciekł, już w bazie jest ten Hecarim. No, przynajmniej fajnie się można wyleczyć, tylko co ja zrobię jak... Ja bym skombował, ja mam ulti. Nie wiem, kick, coś, nie wiem co się stało z moim kickiem. Kiknąłem go i nad połowy nie przebiegł. I nas zabił. <laughs> Ten wilk za... Je, dwa flesze. E. Kurwa, zemsta patataje. Zajebiście, naprawdę.
Master yourself.
Nie wiem, nie wiem, bez kika nic nie zrobię.
An ally has been slain.
Halo, pomocy. No już ma ulta znowu. <laughs> O kurwa, nie, taka linia to jest straszna. Naprawdę. Już wszystko bym przeżył, ale nie Hecarima, naprawdę. To jest za mocne po prostu. I tyle w temacie. Się mogę zesrać jedynie, nic nie zrobię mu.
Quiet.
No przecież to moja wina, że nie biorę O P postaci cały czas. Mogę wziąć tego Hecarima i co, nagrałbym kolejny piętnastominutowy odcinek. No chcę spróbować coś tym Lee Sinem. On już ma dziewięć killi, więc nie widzę tego.
I will atone.
No już ma echo w sumie i mnie po, po, po minusowych rezistach mi nadupcze. No fajnie, pół H P. No i patataj przyszedł. Znaczy nie, nie wylifestyluje się nawet. On się Tryndamerem mają. A Tryndamere widzę fiduje. No Tryndamere on też potem w lejcie będzie bić.
Waste not a minute.
Ja powinienem mieć coś tu robić i coś tam, ale słabo to widzę, że tak powiem. Nikt nie zauważy tego smoka. A te Q to też mi tak leci dziwnie, że... Kurwa, zdechniesz w końcu? Nie no, Malphite tam jest, ja tam nie chcę wbijać. No właśnie. Głównie z takich powodów. Wydupczej. Nie chcę, nie, nie bawię się z tobą.
Uff. Przynajmniej chyba tego smoka mamy, nie? No, przynajmniej jest smok. No i tak jest ciężko. To na topie jest w ogóle, Eko u nas był. No ten Tryndamere jest u nich słaby, to jest może szansa na jakąś wygraną. Ale i tak to średnio widzę, o. To mi się przyda na tą Diankę. No jakbym się do czego tepnąć, ziomek. To bym ci pomógł. A niestety nie mam do czego się tepnąć.
Find yourself.
No wydupczaj, naprawdę, ziomek.
Where am I needed?
No, już go dogonimy. Zabawa. No nie, no, ja się z Gauntletem go złapię. Luźno, to fajnie. Jednym E on mi pół H P zajebał. Kurwa mać.
Master yourself. Master the enemy.
No, nie piszę nic. Pluję się, kurwa, grając najbardziej O P czempionem jeszcze tutaj. Łap go. <laughs> Nie, nie, nie. Kurwa, no. Ale było ładne kombo, ale nie pykło oczywiście, chyba że go zabiję. No to czemu od niego uciekasz, ziomek? To nie ma sensu w ogóle żadnego. Oj, oj, nie masz ulta jeszcze, tym bardziej.
Ally has been slain.
Kurczaczki, no. No nie wiem, co złożyć, żeby tutaj coś działać.
Your turret has been destroyed.
No pewnie lifesteal to jest jedyna opcja. Tylko nawet nie wiem, czy z tym sobie poradzę. Chodź się nadupczać. Nie, wieża, nie wiem, w co wieża bije. Miniony wyczyściła wieża wszystkie.
Shut down.
A dobra, dwa kile to mi się opłacało, mam więcej hajsu teraz. <laughs> Tylko że dalej ciężko to widzę tą grę. Kurde. Mm, spróbuj tak. Chociaż daję wszystko, mam ten Magic Resist, to i tak nic nie daje, więc... Hmm.
Quiet steps.
No jakoś jeszcze ma jako wykajtować, ma ich jeszcze jako. Och, to się dużo leczy. To jest A P Trynda, aha, okej, to wiele tłumaczy. Czy taki, który pewnie zabierze cię na przyjażdżkę? Ty musisz z nim iść na tą przyjażdżkę, inaczej... Inaczej coś złego się stanie. Nie wiem, czy ja chcę iść na tego topa, no ale... Wolałbym omijać te kurestwo wielkie, nieśmiertelne. No ale muszę levele gdzieś złapać, bo jestem w plecy z levelami.
Find your
Aha, ja go nie kopnąłem, czy co jest? Nie wiem, co się stało, ja myślałem, że go... Byłem pewny, że go kopnąłem. Jest dobra, w końcu to zdechło, te kurestwo skaczące. O, tutaj znalazł coś. Nie wiem, z, mi, z czego mi tyle dodał. Z przewrotu chyba, nie? Się musiał lifestealować tutaj trochę.
Hmm. No nie, proszę mnie zostawić. Kurwa, to Diana też.
Down.
Aaaa. To byśmy musieli też złożyć.
An enemy has been slain.
Ale B T też bym chciał.
Double kill.
O, Vayne coś zrobiła. Może to jest do wygrania, ale będzie ciężko. Nie wiem, mógł się jeszcze z nim pobić trochę. Jak on nie ma ładowanego, to już tak tyle nie zrobi.
Enemy has been slain.
Aha, serio? No jakoś to pykło, ale już w zonie mają serio gnoje? Ja się zrobię pod combo, ale... Znaczy no...
Ally has been slain.
No to nie było najmądrzejsze na świecie.
Extend your senses.
Idź sobie.
Ally has been slain.
Kurwa, jeszcze ta tu wizję miała, nie wiem skąd, ale...
Kill.
A przynajmniej tego ściągnąłem, zanim ulta odpalił.
Slain.
<laughs> Gra jest... Za dużo to jest dla mnie, nie. Ja się za dużo przejmuję.
An enemy has
No coś się staram tym Lee Sinem, nie? Tylko że ciężko jest. <laughs> Diana też jest mocna. Tak teraz myślę, ten shield jest ok. Do skoki ma co chwilę, tak czy siak. Nad nim musi tego Q trafiać. A ona ma strasznie mocny damage z Lichbane'em. Bo R K aktywuje Lichbane'a. No mawa, muszę to kończyć. Tylko dalej ja będę ginął w sekundę, nieważne co zrobię. No bo w taki build mam.
an ally has been slain. An enemy has been slain. An enemy
Kurwa, nie trafiłem w zerki, ale okej, zabiłem ją. Znaczy z Q nie trafiłem.
has slain an enemy.
Ale dałem radę. Musiałem się lifestealować na czymś, na smoku na przykład. No nie, no. Daj se siana naprawdę, ziomek. Już go erką trafiałem, ale nie miałem range'a. Może szybciej go powinienem kopnąć, to by może przeżyła. Dobra, mam B T. Tylko coś, żeby potem przeżyć. Sterak może?
Your team has destroyed a turret.
Nie, ja się do Patataja na pewno nie będę teleportował. Za żadne kurwa skarby. No, on samego pobije po czterysta. W ogóle widzieć boki jednak. Jak Patataj wkroczy, to...
Quiet steps.
To się skończy zabawa. Znaczy na combo to teraz większość ludzi już zdejmuje, to jest ten plus. To nie wiem, już się boją, teraz pewnie w pięciu zaczną chodzić. A jako też jestem w stanie ściągnąć.
We do what
Has been slain.
Master.
Dobra, przynajmniej tyle. Przeżył ten Ezreal? Przeżył. To jest plus. Czemu ten Malphite grę kończy?
Double kill.
A, Patataj tam jest jeszcze, no to wiele tłumaczy.
Where though I need it.
Jest, kurwa, jest mnie uratował trochę. Dałbyś mi to, ja bym się lifestealował z przyjemnością na tym. Dobra, jakoś idzie tym Lee Sinem, po ciężkim starcie
We do what we must.
An ally has been slain.
idzie lepiej. No, maszuję te wszystkie, wszystko co mogę maszuję na tym Lee Sinie.
Find your center.
Jeszcze mam czas, bo Patataj nie żyje, to... Znaczy ja mu nie dam rady sam, ale... Może dam, nie wiem, raczej nie.
Extend your senses.
Tu są jakieś wiksy, co się przeszedł.
An enemy has been slain.
No kurwa, no właśnie.
Slain.
No kurwa, to ma ulti już. Czy nie, czy go na tego ulti nie zbiłem? Ciężko, bo też się leczę. No ale też ich powinna wytyrać, no jest niewidzialna, więc Vayne ma też tutaj dobrą przewagę. I sobie nastakowała jeszcze Devorera w ogóle. No to ładne ace. Oni składają armor w ogóle? Nie wiem, czy jest sens składać tego armora. Eee, chyba nie. Chyba on tak zrobił. I teraz nie wiem, te dwa itemy ostatnie, czy coś pod tanka zrobić?
Przydałoby się coś pod tanka.
Killing spree.
I Omumu też nie brzmi źle. Ten item też nie brzmi źle. Dobra, pomyślimy, co tam z double killa zrobię. Jest, to Vayne tam zabija ich. To może wygramy na Patataja, to było świetne. Mimo że mają takiego, no może, no nie jest zły ten Tryndamere, bo coś tam robi, nie? I bije trochę tego. Kurwa, się nie mam do czego stepować tutaj. Dobra, to tutaj się tepnę i coś spuszuję.
An ally has been slain.
Wydupczy.
We do.
No nie ma tyle tego, nie? Kurwa, ile mu H P zostało. O, może przeżyje. Nie! <laughs> Ja, kurwa, leci! Kurwa, szybsza ode mnie jest, no na pewno. Zasrana Diana. Ona też jest pod takie właśnie...
Enemy has been slain.
Ale zabiliśmy tego Karima. O kurwa. Eko jest zajebisty, nie? Możliwość takiego spierdalania jest za dobra. On szulta odpalił. Uciekajcie po prostu od niego. Ku, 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 ku. <laughs> I się kręci po prostu. To jest też troll z tego.
Ally has been slain.
Jest straszny troll. To może? Może tego Steraka nie był taki głupi. Hmm, ciekawe wybory. No, spróbujmy tak. Chociaż jebać, może damage po prostu złóżmy. Nie bawmy się w jakieś steraki. Nie, dobra. Mówiłem, to się może skończyć potem zabaw- niezabawnie.
Team has destroyed a turret. Your team
Mimo złego startu i tak jakimś cudem jestem jeszcze w grze. Kurwa, jeszcze miał doskok do mnie. No nie pykło teraz. Zjebałem to trochę. Też nie było nas wszystkich. Uciekaj, Jeziu, bo ty masz główne dipsy tutaj. Jeden za jeden. No jak konia nie zabijemy, to to słabo widzę. Jak patataj tutaj sporo robi.
Killing spree.
No, trafił go.
Ace.
No jak ten Trynda trochę robi, działa. I ten Ebi jest strasznie mocno. To boli trochę.
Your turret has been destroyed.
Nam się tepuje. Kurwa, Malphite. Nie wiem, czy ja z tym dam radę w ogóle. Dobra, na dzień gdzie nie tepuję. Muszę dofarmić tego staraka. Nie, zeżarł tą, ale...
Find your center.
Ja bym tutaj spuszował to, Ezio, wiesz? Jebie, zajebie tą Dianę, mnie tak wkurwie.
Has been slain.
Nie wiem, gdzie, gdzie ty lecisz, ziomek, ale nie dolecisz daleko. No fajnie, no i gdzie jest moje heki, kurwa? Nie wiem. Znikło. Jest głos, ale nie ma tego. Mnie tak to denerwuje. Bo mnie to bejtuje, że ja kopłem go i on tam gdzieś leci w tych krzakach. A nie leci, taka jest prawda. I tak mnie to...
An inhibitor.
Już parę razy mi się to zdarzyło. Ale dobra, dogoniliśmy gnoja. Kiki nawet mam ładne w tej grze, muszę przyznać. Jest jeszcze bym zdechnął. I tak chyba zdechł. Nie, dobra, szyb. Wrócę tepekiem. Dobra, to jest koniec, bo chyba Diana wstaje, to już to skończymy. Ładnie, ładnie. Ciężka gra im o początku, bo na początku ten Hecarim to jest po prostu taka krowa.
Destroyed a turret.
Dobra, skończyli.
Your team has destroyed a turret.
Dobra, fajna gierka, fajnie, było fajne, fajnych kików, trochę się zdenerwowałem, bo jest high Q, kurwa, ale nie ma... Ale cooldown nie schodzi i koleś nie leci. I trochę mnie to tak zbejtowało, ale okej, fajna gierka. Nie wiem, postaram się jeszcze jedną nagrać, zobaczymy jak pójdzie, jak dam radę, to trochę już zmęczony jestem. Ale dzięki za oglądanie, dzięki za maraton z urfów, nie wiem kiedy to powrzucam, postaram się wszystko w tym tygodniu. Widzimy się w następnym odcinku, pewnie rankedu wrócimy, chociażby kolejne tryby za tydzień, też fajne, bo wchodzi te całe hexakill, czyli sześć na sześć, też jest spoko. Widzimy się w następnych odcinkach, yo!